Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zrobimy sobie odpowiedzi na pytanka wszystkich, którzy zadali. Na początku chciałbym bardzo podziękować za wszystkie lajki, wszystkie subskrypcje. Bardzo mnie cieszy to, że oglądacie moje filmy i że je lajkujecie. Pierwszą osobą jest Monika Nowak. Monika pyta, jak jej życie uczuciowe. Moim zdaniem Monika, będziesz otrzymywała jakieś wiadomości, może jakieś małe prezenty. Wydaje mi się, że jeżeli jest jakiś problem, to on jest w tobie, jesteś zazdrosna o swojego partnera. Nie wiem, jacy ci się trafiają, ale z kart wychodzi na to, że potrafisz być zazdrosna. Radzą prędzej wejście w nowe znajomości z taką dziecięcą radością, nawet może powiedzmy naiwnością. Nie tak, żeby układać sobie od razu w głowie cały scenariusz. Dobra. Teraz mamy Paulinę Nawrocką. A pytanie brzmi, co dalej z tą relacją, o której myślę, odpuścić, czy będzie ciąg dalszy? Już sprawdzamy.
Co dalej z tą relacją? Ta relacja będzie dalej. Ale wydaje mi się, że ta osoba jest w jakimś związku i on będzie bardziej ciągnął do domu niż do ciebie. Także przed wami jeszcze dużo, dużo, dużo długa droga, żeby to wszystko się poukładało. Widzę tutaj też, że na niego czeka jakiś wyższy urząd. Nie wiem, czy on będzie się rozwodził, czy jakiś pozew ma zamiar składać. Pytałaś, czy odpuścić. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie odpuścić, jeszcze poczekać, spróbować, bo jeżeli on jest w innym związku, to i tak mu się to rozwali. I trzecia osoba, trzecią osobą jest Krzysztof Gołdyn. I Krzysiek pyta, czego może się spodziewać w aktualnej pracy i czy to dobry moment na zmianę.
Moim zdaniem to jest dobra praca, tylko że ty nie potrafisz podejść do niej tak jakbyś chciał tam zostać na dłużej. Tak jakby ona była troszeczkę tymczasowa. Może coś ci tam nie pasuje, mogą ci nie pasować tam na przykład ludzie, którzy, nie wiem, plotkują za plecami, którzy są zawistni, którzy walczą o stanowisko. Tak może być. Co nie zmienia faktu, że ta praca jest dobra. Nie jest tam źle. Tylko trzeba by było tak właśnie bardziej po przyjacielsku do niej podejść. A teraz sprawdźmy, czy to jest dobry czas w razie co na zmianę. Czas to na pewno jest się gdzieś zatrzymać w jakiejś jednej pracy na dłużej. Nie wiem, czy z powodu szukania nowej pracy twoja partnerka, twoja rodzina, partnerka może być nie bardzo zadowolona i będą przez to kłótnie w domu. W każdym bądź razie tak, można na przykład składać jakieś aplikacje i poczekać, zobaczyć, czy ktoś się odezwie, zostając jeszcze oczywiście w tej starej pracy. Dobra, no to na dzisiaj tyle. Dziękuję jeszcze bardzo raz za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za oglądanie moich filmów. No i do zobaczenia.